dwudziestego piątego marca tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku wszedł do służby japoński lotniskowiec Akagi. Miał dwieście sześćdziesiąt jeden metrów długości, a na jego trzech pokładach startowych mogło pierwotnie stacjonować sześćdziesiąt samolotów. Po przebudowie w latach tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem do tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa na pokładzie mieściło się dziewięćdziesiąt jeden samolotów. Okręt brał udział w blokadzie Chin, a w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym w ataku na Pearl Harbor, podczas którego był okrętem flagowym admirała Nagumo. Uczestniczył następnie w bombardowaniu portów Darwin, zatapianiu alianckich okrętów na morzu Timor oraz krążownika Dorsetshire i lotniskowca Hermes na Oceanie Indyjskim. Jednostka została zatopiona w bitwie o Midway piątego czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku przez samoloty z amerykańskiego lotniskowca Enterprise.